Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się najładniejszymi skinami do USPA do 50 zł. Wszystkie skinki wybierałem ja, większość z nich to około 30-40 zł. Są tańsze, są droższe. Oczywiście, więc dla każdego coś dobrego. Jeśli Wam się spodoba filmik, to zapraszam Was do subskrypcji i do lajkowania tego filmiku. Będę bardzo wdzięczny naprawdę. Oraz możecie napisać w komentarzu, jakie kolejne chcecie mieć właśnie bronie. Jakie bronie, do jakiej ceny. Wszystkie ceny z dzisiaj są brane ze strony csgoskins.gg, żeby nie było tutaj jakichś niedopowiedzeń, ponieważ po prostu na Steamie skiny są droższe i na Steamie się ich nie opłaca kupować, tak? Nie opłaca się na Steamie kupować skinów. No co, zaczynamy. Pierwszym skinem na mojej liście jest skin Cortex w stanie lekkie zużycie. Bardzo fajny różowy skinek. Jak lubicie takie właśnie różowe klimaty, to bardzo się może wam przypaść do gustu. No właśnie, w stanie lekkie zużycie kosztuje on zaledwie, zaledwie 10 zł. Jest to oczywiście najtańszy skin dzisiaj dla takich osób, które szukają niższych budżetów, ale jednak jest to skin bardzo, naprawdę bardzo, bardzo ładny i bardzo wam go mogę polecić. Następnym skinkiem jest skin Jawbreaker w stanie lekkie zużycie i kosztuje taki skinek około 28 zł. Bardzo ładny skin. Lekkie zużycie, myślę, że warto kupić. Nawet myślę, że w tych gorszych stanach nie wygląda źle. Ale jednak minimal wear to jest ta taka granica cenowa. Mi się wydaje, że nawet możecie sobie pomyśleć o nawet brzydszych skinach, mogą być tańsze. Bardziej well worn dalej. No prawie do samego końca nie widać prawie żadnych tutaj uszczerbków. Znaczy no widać, że jest kolor inny, ale tak typowo zdrapań to jakiś za bardzo zdrapań takich typowo za bardzo nie ma. Następnym skinem jest skinek The Traitor. Kosztuje on około 38 zł w stanie mocne zużycie. Uważam, jest to bardzo ładny skinek, w dodatku w takim stanie, bo mocne zużycie to wiele skinów właśnie w mocnym zużyciu są naprawdę bardzo brzydkie, a ten jednak nie ma tego problemu i naprawdę jest ładny, pomimo tego mocnego zużycia, tak? Na przykład macie mocne zużycie i Factory New, no naprawdę jest minimalna różnica. A na Battle Scarred już do samego końca, jak dojdziecie, najgorszy Battle Scarred, to rzeczywiście słabo to wygląda, ale te Battle Scarred takie lepsze, to naprawdę nie wygląda to źle. I już ostatnim skinem na dzisiaj jest skinek Neo Noir w stanie Minimal Wear, kosztuje on 49 zł. Ja uważam, że cała seria Neo Noir, czyli tam i AWP, MK, wszystkie skiny, jakie są dostępne właśnie z tej serii Neo Noir, są bardzo, bardzo ładne.
W tym przypadku USP w stanie lekkie zużycie wiąże się z kosztem na poziomie 49-50 zł. Ta cena się wiadomo zmienia, ale około jest to 50 zł. I jest to skin inny niż tamte, ponieważ jak widzimy, jak zjeżdżamy do stanu Field Tested, albo Well Worn, albo Battle Scarred, to ten skin wygląda po prostu okropnie. Więc lepiej zainwestować w tą lepszą właśnie jakość. Bo na przykład w poprzednich skinach niektórych, jak wam pokazywałem, właśnie to zużycie aż takiego znaczenia nie miało, tak? Nawet widzimy, że jak mocno zdrapiemy, to się pokazuje napis USP Tactical, czyli ze zwykłego USP-a już nam się napis pokazuje, tak? Przy mocnych zdrapaniach, więc naprawdę warto kupić sobie fajną po prostu jakość tego oto skinka. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Będę wdzięczny za subika, łapkę w górę oraz napisanie w komentarzu, jakie skiny, w jakiej cenie chcielibyście zobaczyć następne. Na pewno nagram, na pewno wezmę pod uwagę. Na dzisiaj chyba wam już mogę podziękować za uwagę i na razie.